Wyspa Miłości do siebie. Medytacja uzdrawiającej akceptacji. Witaj. To czas tylko dla ciebie. Czas, w którym nic nie musisz, a możesz wszystko. A nie musisz być silna, nie musisz być doskonała. W tej podróży jesteś mile widziana, dokładnie taka, jaka jesteś. Za chwilę wyruszymy w niezwykłą nocną podróż. Podróż, która prowadzi cię na wyspę miłości do siebie. Miejsce stworzone tylko dla ciebie. Miejsce, gdzie nie ma ocen, nie ma powinności, nie ma krytyki. Jest tylko łagodność i prawda, że jesteś już wystarczająca. Zamknij oczy, zaufaj temu momentowi. Jesteś bezpieczny. Weź teraz powolny, głęboki wdech i z wydechem pozwól sobie odpłynąć. Jeszcze jeden spokojny wdech i długi, ciepły wydech. Kiedy powietrze opuszcza twoje płuca, poczuj, jak twoje ciało powoli mięknie. Twoje ramiona opadają, czoło się wygładza, szczęka rozluźnia. Z każdym oddechem jesteś coraz bliżej siebie, coraz dalej od wszystkiego, co musisz. Poczuj, jak twoje ciało robi się przyjemnie ciężkie.
Ciężkie i ugruntowane, jakbyś zapuszczał korzenie w miękkim piasku snu. Masz prawo odpocząć. Masz prawo zatrzymać się. Masz prawo poczuć się kochany przez siebie. Wyobraź sobie teraz nocne niebo. Granatowe, rozgwieżdżone, otulające cię jak miękki koc. Siedzisz w łodzi, która powoli sunie po spokojnej wodzie. Wokół ciebie tylko cisza i delikatny szum fal. Powietrze jest ciepłe, z lekką nutą jaśminu, a każdy twój oddech wypełnia cię spokojem. W oddali widzisz wyspę oświetloną blaskiem księżyca, jak zapomniany sen, który czekał tylko na ciebie. Dopływasz do brzegu. Twoje stopy stykają się z miękkim, aksamitnym, chłodnym piaskiem. Czujesz ziemię, jej bezpieczeństwo, jej akceptację. Przechodzisz przez plażę i wchodzisz na ścieżkę prowadzącą w głąb wyspy. Wokół ciebie nocny ogród, który pachnie wanilią i dzikimi różami. Lekkie światła świecące wśród drzew wskazują drogę. Każdy krok to krok ku sobie. Nie musisz się śpieszyć. To twoja wyspa, twój azyl, twoje serce.
Docierasz do centrum wyspy, gdzie znajduje się polana, a na niej lustro. Duże, jasne, delikatnie świecące. Podchodzisz do niego, patrzysz na swoje odbicie. Ale dziś widzisz coś więcej niż twarz. Widzisz oczy, które przetrwały tyle. Widzisz serce, które nie przestało czuć. Widzisz duszę, która zawsze była piękna. I może po raz pierwszy uśmiechasz się do siebie tak szczerze. Lustro nie ocenia. Lustro tylko przypomina, kim jesteś, ile jesteś wart. Bez wysiłku, bez maski. Pozostań w tej chwili. Oddychaj. Pozwól sobie przyjąć to, co widzisz. Bez odrzucenia, bez wstydu. Czujesz łzy? Niech płyną. Czujesz ciepło? Ogrzej się nim. Czujesz spokój? Odpocznij w nim. Powtórz w myślach, jakbyś mówił do siebie z wielką czułością. Jestem dobry, taki jaki jestem. Jestem dobry, taki jaki jestem.
Nie muszę być idealna, by zasługiwać na miłość. Nie muszę być idealny, by zasługiwać na miłość. W mojej niedoskonałości jest piękno. W mojej niedoskonałości jest piękno. Wybieram łagodność. Wybieram łagodność. Wybieram siebie. Możesz powoli zacząć wracać z wyspy, przejść przez las, przez plażę, wsiąść do łodzi i odpłynąć. Możesz pożegnać się z wyspą, ale wiedz, że ona nigdy nie znika. To otworzysz ją ty i możesz zawsze tutaj wrócić. Wsiadasz z powrotem do łodzi. Płyniesz spokojnie, czując w sobie nowe światło. Zacznij wracać do ciała. Poczuj, jak twoje ciało leży. Poczuj stopy, łydki, barki, plecy. Poczuj, jak oddech wypływa i wpływa z płuc. Delikatnie porusz palcami dłoni, palcami stóp. Weź głęboki wdech i długi, powolny wydech. I uśmiechnij się do siebie. Do tego, do tej, która była dziś na wyspie.
która była blisko siebie, który pokochał się na nowo. Twoja wyspa miłości do siebie jest tylko częścią ciebie. Możesz ją odwiedzać ile razy tylko zechcesz. Nie potrzebujesz pozwolenia, tylko odrobiny ciszy i odwagi, by znów zamknąć oczy i wrócić do siebie. Dziękuję Ci za wspólną podróż. Jeśli ta medytacja przyniosła Ci ukojenie, zapisz ją, wróć do niej, podziel się nią. Z całego serca dziękuję Ci, że jesteś. Do usłyszenia na kolejnej wyspie.